Witajcie kochani. Witam Was na zajęciach logopedycznych, w takich trochę nietypowych, domowych warunkach. Mam nadzieję, że już niedługo będziemy mogli spotkać się na zajęciach w gabinecie logopedycznym w szkole. A póki co chciałabym, abyśmy przypomnieli sobie, jak poprawnie mówimy głoskę sz. A więc język unieś do góry za zęby i ułóż go na wałku dziąsłowych, czyli tak. Zęby zbliż do siebie, a usta ułóż w tak zwany dzióbek. Uwaga. A teraz razem ze mną postaraj się naśladować szum drzew. Najpierw krótko, powtarzaj za mną. A teraz trochę dłużej. Kiedy potrafimy tak wspaniale szumieć jak drzewa, postarajmy się umieścić naszą głoskę sz w sylabach. Najpierw na początku sylaby posłuchaj i powtarzaj za mną. Sza, sza, szo, szu, sze, szy, sza, szo, szu, sze, szy. A teraz w środku sylaby. Posłuchaj i powtarzaj za mną. Asza, oszo, uszu, esze, yszy.
Asza, oszo, uszu, esze, yszy. No i na końcu sylaby posłuchaj i powtarzaj za mną. Aż, osz, usz, esz, ysz, aż, osz, usz, esz, ysz. Świetnie. Na pewno bardzo dobrze Ci poszło. A teraz przygotowałam dla Ciebie trzy zagadki, gdzie nasza głoska sz występuje w danym wyrazie. Na początku, w środku, bądź też na końcu wyrazu. Posłuchaj i postaraj się odpowiedzieć. Długaśny, miękki, kręci się i wije. Ogrzewa w zimie zamarzniętą szyję. Ciekawe, co to takiego. Co zakładamy w zimie, żeby było nam ciepło w szyję? Jestem przekonana, że już znasz odpowiedź. Masz rację. To szalik. Szalik. A teraz kolejna zagadka. Małe, średnie i duże. Uwielbiają kałuże. Suche skarpetki wśród deszczu noszę, kiedy na nogi wkładam. No właśnie. Co zakładamy na nogi, kiedy pada deszcz, a mamy ochotę pochodzić po kałużach? Masz rację. To kalosze. Kalosze. I ostatnia zagadka. Noszą go na głowie eleganckie panie. Czasem zaś w cyrku królika jest mieszkaniem. Pomyślmy, co magik A raczej inaczej. Z czego magik w cyrku wyciąga królika? Tak, dokładnie. To kapelusz. Kapelusz. Bardzo serdecznie dziękuję Ci za to, że byłeś dzisiaj ze mną. I do następnego usłyszenia i zobaczenia. Pa!